Czajcie, że istnieje tak mały monitor do kompa, który na dodatek działa? W dzisiejszym odcinku sprawdzimy sobie najmniejsze gadżety, jakie można kupić w internecie.
No jest takie kurwa dla małych ludzi to na pewno, dla mini, mini Majka wiadomo.
No, mikrocypka. Dla mikrocypka nie jest taka mała.
To, no tak, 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 to jest normalna myszka dla niego wtedy.
Kupiłeś monitor?
Tak, nowy, no, chcesz zobaczyć?
Strasznie duży.
<laughs> Duży, nie? Nie, bo wiesz co, większego nie potrzebuję akurat monitora.
No. No okej.
Większy mam telefon, co prawda, ale to tak jakby mi się...
A to jest monitor do telefonu, czy do czego?
Fajne by było, jakby się dało podłączyć i mam nadzieję, że taka właśnie funkcjonalność tego również będzie.
Z tyłu jest narysowane, że można to podłączyć do Apple'a w ogóle.
Ponieważ...
Zobacz, tutaj do Maca.
No to zaraz zobaczymy to wszystko, bo to jest najmniejszy monitor, a tak właściwie komputerek na świecie.
Widzisz?
Ach, nie, chyba nie.
Komputer cały?
Ma aż trzy cale, trzy i pół cala.
Ty, a może to... A może to jest drugą stronę, może to ma Maca możesz podłączyć jako dodatkowy monitor do tego komputera.
Ehm, zaraz zobaczymy. Prezentuje się to w sposób taki, o właśnie.
Ja pierdolę, informatyka.
Ma tutaj wejścia Lightning, znaczy Thunderbolt, czyli tak zwane U S B typu C, Thunder może i być.
Thundercrew. Co to kurwa jest za kabel jakiś pojebany?
No właśnie U S B typu C, Thunderbolt chyba do Maca. H D M I i kurwa A U X nawet.
Yo. Patrz, jaki kabel zajebisty.
No da, tak, to jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
To staranko. A ja zrobię tak, patrz.
Ty podłączasz do tamtego. Ty będziemy mieli podgląd, a może do kamery to podłączymy. Będziemy mieli tu podgląd sobie wtedy stałe.
Kurwa.
I co? Coś się stało?
Yo, bez kitu jest podgląd.
Działa.
Czekaj, yy, tylko muszę myszką.
<laughs> Zajebiste. Fajne.
Pozwalaj.
<laughs> Fajnie się używa?
Ja pierdolę, co jest?
Fajnie się używa?
No, chujowo tak szczerze, ale... A tutaj da się to, co tu jasność?
Tam brightness co możesz ustawić.
Czy tylko tyle do ustawienia? To nie jest dotykowe, szkoda.
Mhm. <laughs> Ale to już by było w ogóle petarda.
Kurwa, trochę mały, ale o to w tym chodzi, nie? <laughs>
<laughs> Nie, wiesz co? Ej, ale ładna jakość jest tak na żywo.
Do samochodu, do kamerki cofania na stałe na przykład podpiąć.
I co? I U S B? U S B możesz sobie podpiąć dodatkowe, możesz kartę pamięci, więc to jest też czytnik kart pamięci, bo patrz, możesz sobie tutaj włączyć.
Kurwa, to działa! To jest pojebane, że to działa, faktycznie.
No. <laughs> Ale mały YouTube, o Jezus.
Ten.
<laughs> Jaki kurwa YouTubek. Weź ty stary komentarz tu kurwa napisz, nie? Przecież to nie widać prawie nic.
No jak nie widać, patrz.
Kurwa, no to widać. No na przybliżeniu widzę to, ale jak dam moją rękę do tego, to zobaczcie, ręka dla skali, banan dla skali.
No patrz, fajny film napisałem, opublikuj. No i patrz, oglądasz sobie Drezdenko, siemano.
Kurwa. Zobacz.
<laughs> Zajebiste.
Chcę tą rękę dla skali trzymać, bo...
Zajebiste. I to działa normalnie. Możesz położyć tak dla skali, patrz.
No, było. Nie no, fajny taki mini telewizorek, nie?
Możesz tak dla skali położyć. Daj wezmę.
No jest taki mały, no trzy i pół cala, nie?
Nie no, jazda jak chuj to jest.
Rozmiarówka, więc tak by to wyglądało.
Nie no, fajne. Drogi taki ekran?
Oj, chyba kurewsko.
Tak, za takie gówno? Nie wiem, nie wiem do czego miałbym to mieć.
Chyba trzysta coś daliśmy za to.
Na przykład, że nie wiem, żeby minimapę w LoLu tam ustawić, kurwa, czy co?
<laughs> Bez kitu. Ej, faktycznie to są dobre pomysły, które można wykorzystać jako coś użytecznego. Właśnie chcę zobaczyć, czy do telefonu to zadziała, jak podepnę. Wykryto ciecz. A, bo żem kurwa...
Bo żeś kurwa zalał telefon. No i pokaż teraz wsadź.
Tylko czekaj, wezmę na hosta, bo tam przepiąłem na jakieś kurwa ładowanie.
Także wpinamy.
I zobaczmy, czy to da się użyć jako...
Już blokuj telefon.
Się nie da użyć jako... Może pod Androida by to zadziałało, bo właśnie ktoś pisał, dobra, to dopowiem, to dokończę, że ktoś pisał w komentarzu, że iPhone ma inny standard U S B C i po prostu pod...
Czekaj. Poczekaj.
A, pod... O! No na przykład pod kurwa tablecika. Może to trybić. Już nagrywam, mistrzu.
O, Stage Manager.
Yy, używaj klonowania ekranu?
Kurwa petarda, panie.
Tylko po co, kurwa?
No klonowanie ekranu, wiesz co, po co?
Tak szczerze.
Po gówno, <laughs> tak szczerze. Tak szczerze to po gówno, no.
No działa. A odtworzy muzykę tam? Nie odtwarza muzyki w ogóle, no. Bo jak tutaj zmieniam na U S B typu C.
A, to nie ma głośnika. No ciężko, żeby miał.
Nie ma. Jest instrukcja jakaś do tego, może jakieś inne opcje są jeszcze.
To dawaj, sprawdzimy.
Tu jest jakiś template do czegoś, żeby to zrobić. Black, blue, zegarek.
A, dobra, dobra, patrzcie widzowie, to są widżety.
Możesz zainstalować na kartę aplikację.
To są widżety, gdy, dzięki których, tak samo jak powiedziałeś o tej minimapie, kurwa, w LoLu, to to co możesz właśnie użyć i pobrać.
Instalujesz to na tą kartę, którą tu wkładasz, podpinasz to do prądu i masz na przykład zegar.
Jest, jest, dokładnie tak. O, i to ma teraz prawo bytu.
O.
Kurwa, no i widzisz, petarda. To ten monitor by się przydał znowu, bo jest to do tego monitora najmniejszego na świecie, najmniejsza myszka na świecie. What?
To jest myszka najmniejsza na świecie?
To jest najmniejsza myszka na świecie, stary, nie?
Ale to jest duża.
Duża? Nie, no mała. Kabel jest duży, to fakt, no kabel jest normalny, ale myszunia jest kurwa, myszko.
A bo ona jest dla ludzi normalnie głównie.
Myszko, wiesz o co chodzi?
Myszko, nie można się przytulać. Ty, jest nawet U S B. Bezprzewodowa jest.
Kurwa.
Ona jest bez...
Co?
Aha, bo to jest w case'ie, to trzeba jeszcze wyjąć.
A, a widzisz. No i to jest myszka, nie?
Pressure roller? Co to kurwa jest pressure roller? Po co takie coś?
No nie wiem.
Aha, żeby była większa. No ja chcę najmniejszą.
No chyba tak. No teraz masz najmniejszą.
S T S?
Fajna?
M?
Taka do laptopa, do lapka, do, do komputerka.
Co to jest M? No nie wiem, no podłączmy. Aha, nie mam takiego wejścia. Hmm.
A fajne kliki ma takie, kurwa, aż samo się klika, ona jest dotykowa prawie, że. Czyli nie dość, że ona jest najmniejsza, to jeszcze jest bezprzewodowa.
Ona ma w ogóle dwie, dwie opcje, zobacz, bo ona ma opcję dwa zero U S B, w sensie dwa cztery i jeszcze jest B T.
Kurwa, petarda. Pokaż. Mhm, no, dwa cztery, to to jest to. A, czyli Bluetooth też można.
Tak, ale widzę, że B T jeden jest, C B T jeden może zadziała.
Okej. Mhm.
Spróbuję podłączyć pod U S B po prostu. Chociaż na U S B to ona się chyba tylko ładuje.
Nie no, powinna działać.
No chciałbym, żeby zadziałała, ale nie działa.
No to czemu to nie trybi? Może to nie pod Maca nie działa.
No to chodź do kompa.
Hello, welcome to my computer.
Witam, my kitchen.
No i co, tego receivera byśmy podłączyli, nie? Byśmy podłączyli receivera i to powinno już wypierdolić ten kabel. Wyjebane mam w niego, nie? Wyjebane w ten, ten kabel.
No.
No i porównując z normalną myszką od razu, jest taka mała.
Ej, działa!
Działa.
Jak to jest możliwe?
Działa normalnie, czyli pod Maca nie działa, ale się klika przyjemnie, tak jakby ona taki ma vibe, jakby dotykowa była, nie?
Od buta.
Zobacz, tak porównanie sobie myszek, mam dwie myszki teraz. I mogę, teraz chciałem to zawsze zrobić, czy jak dam jedną myszkę w jedną stronę, a drugą w drugą, to co się stanie z kursorem?
No zobaczmy.
Kurwa, dwa się zrobią? Takie coś się dzieje.
Jeździ, poprowadź pijaczka.
<laughs> Bez kitu, zajebiste.
No i pokaż, jak jeździ się nią.
Przyjemnie całkiem, szczerze. Musiałbyś sam se dotknąć i poklikać.
Dobra, pokaż.
No jest takie kurwa dla małych ludzi to na pewno, dla mini, mini Majka wiadomo.
A, mikrocypka. Dla mikrocypka nie jest taka mała.
To, no tak, tak, tak. To jest normalna myszka dla niego wtedy, nie no petarda.
Szczerze, ciężko się nią klika.
No jest tak kurwa mylnie bardzo, bo bardzo łatwo się klika, ale <laughs> na przykład, ale przenośna do laptopa, jak jesteś w podróży, masz mini, mini laptopa, jakiegoś kurwa palmtopa, tak szybko na kolanie se coś opierdolić, Jakie coś.
Jakbym był Izakiem, to bym zagrał nią w C S a.
No rower kurwa mały, nie? Co ci mam powiedzieć?
Miałem kiedyś fingerboarda.
Pytanie, pytanie, czy działa. No właśnie, a dla B M X-iarzy jest mini rower. Pytanie, czy działa ten rower. Wsiądziemy na niego i przejedziemy się kapkę? E, tylko nie zmieniaj przerzutek.
Pedałowanie nic... Daje pedałowanie!
Pokaż.
Jo, on jest funkcjonalny, zobacz.
Czekaj, czekaj. Faktycznie jest funkcjonal.
Można palić gumę?
Możesz, dawaj, spal kapcia rowerem. Palenie gumy na rowerze.
Nie, nie działa teraz. A jak to się używa? To się tak używa?
Wheelie Extreme. No nie, tego się chyba nie używa. To jest po prostu... To po chuj to jest tak właściwie.
Usiądziesz na niego?
No daj. A, fajnie, że nagrywałem, kurwa, to ten, ten.
A złamie.
Weź jeszcze raz, jak kręciłeś tymi pedałami.
To tam na bocznej chyba było widać. No patrz, no kręcę pedałem i się ten... I się kręci koło, rozumiesz?
Się kręci koło. No, fajne są te pedały.
Tak to jest w życiu. Pedały są spoko, a to jest hamulec działający?
Tylko nienawidzę tych pedałów Shimano. Shimano są chujowe pedały, szczerze mówiąc. A pokaż, jak to jest w dotyku.
Siadaj na niego, przysiad zrób.
Fajne to jest? Kurwa, w porządku. Wpyta, hamulec działa, czy nie?
Spróbuj nim pojechać.
Nie działa hamulec, ale lipa. Można przerzutki zmienić?
Będziesz próbował usiąść? <laughs> Ja pier...
Kurwa.
Nie no, nie ma chuja.
Muszę to zdeptać. To jest najmniejsza paletka na świecie. <laughs> Nie, to jest najmniejsza piłeczka tenisowa. Mieliśmy już największą kiedyś w największych gadżetach.
Porównamy ją z największą.
Tak. No i to jest to, moi drodzy. Piłeczka i największa.
Najmniejsza piłeczka do tenisa. Ja pierdolę.
<laughs> No kurwa, kocham ten kanał, o to w tym chodzi właśnie, żeby odpierdalać takie głupoty.
To jest miniaturka.
No i co, teraz najmniejszą paletką na świecie podbijamy największą piłeczkę na świecie, kurwa. Chyba nie da rady. E, da! Kurwa, zawał miałem, to już w lampę to leciało. W każdym razie największą może idzie to opornie, ale najmniejszą już jak najbardziej. Kurwa, też ciężko, to nie jest takie proste, nie? Dwa, trzy, kurwa, pięć razy musi być i chuj mnie to obchodzi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
<laughs>
No i kurwa petarda.
Nie no, zajebiste, w sensie spełnia swoje zadanie.
Fajne, no możesz kurwa...
Czy to jest takie gówno, co by się rozjebało od razu? Tak.
Spoko, no kurwa, coś tam tu.
Nie ma co więcej gadać, no.
Nie no, jeszcze zaserwować tym muszę. Kurwa, słabo. To jest jakiś najmniejszy na świecie mikroskop. Ciekawą jest rzeczą, bo mikroskop pokazuje małe rzeczy i to samo w sobie jest kurwa małe.
W jaki sposób mikroskop?
To chyba <laughs> właśnie odwrócony mikroskop.
No może te rzeczy będą duże. Taki malutki.
No jest, jest fokus jakiś. Nie pierdol, że to nie działa na kartę pamięci, ale lipa widzowie, no to po chuj to jest. Skoro wy tego nie zobaczycie, <laughs> hehe, pozdro dla was.
Tylko my to zobaczymy.
Nie no, może się uda nagrać. Wiesz co, to jest chyba takie...
Baterię trzeba wsadzić.
Naprawdę? Nie, jest bateria, była, by było pół.
No. Ale jest lampa ultrafioletowa tutaj.
To zaraz zobaczymy, gdzie się spuściłem, no. To nie jest ultrafiolet, to jest zwykła lampka.
Nie no, jest napisane, że ultrafioletowa.
O kurwa, ty!
Co?
Ja cię pierdolę, poko na ręce. Pamiętasz ten mikroskopik, co mieliśmy?
No i on chyba pokazywał?
Bo to generalnie jest sześćdziesiąt razy. sześćdziesiąt razy to powinno przybliżyć. Mieliśmy na naukowych itemach taki mikroskop i szczerze jest to albo podobne, albo trochę lepiej przybliżające i działające. W każdym razie jakiś żyjątek. Raczej nie, nie doświadczymy tutaj, ani nie ujrzymy. No właśnie, nawet ciężko to nagrać.
Coś takiego.
Ciężko to nagrać.
Mniej więcej tak to wygląda. I teraz uwaga.
Mniej więcej tak.
<laughs> No to kurwa niezłe przybliżenie.
Pokaż na palcu. Ale jest to bardzo podobne do tego, co mieliśmy mikroskopu.
To jest... Ale zobacz, że nie widać... O, widać!
Do tego widać włoski.
Włoski.
No ale zobacz, nie widzisz, co tam żyje w tych włoskach. Nie? A tatuaż? Taki ten na przykład.
Pokaż tatuaż. Jest okej.
No widać sobie coś tam, jakieś ten.
Tylko strasznie jasno. Czemu tak jasno?
No jak sobie przez to okiem patrzysz, lepiej to widać niż przez ten, ale no to jest chyba jakościowo tak samo jak ten, co mieliśmy takie kurwa.
To lepiej? Nie, no tak samo. Czemu ta lampka? Stary, jest lampa U V.
Czyli można zobaczyć.
Co daje lampa U V?
Pokaż, czy się tutaj spuściłem na tą rękę w stanie.
Ta lampa jest bez, bez mikroskopu, po prostu jest tak o, bo tu masz lampkę do mikroskopu, a tu masz lampkę do U V.
A, i wtedy nic nie widać ten.
A tu jest jeszcze jakiś w ogóle przełącznik do ostrości?
Może można głębiej.
Nie, oddalenie przybli... <gasps> Oddalenie, przybliżenie, człowieku. Weź tu nagraj.
Aha, czyli teraz dopiero, no to poka to trzeba, no.
Widzisz to? I teraz patrz, przekręcam.
No. Aha, i teraz jeszcze przybliża, no to kurwa petarda. A odsuń ten, żeby... A, tak widać <laughs> normalnie. Na maksa.
Jestem ciekaw tego U V. Możemy pójść do kibla ten?
No U V działa jak U V, możemy, dawaj. Tylko w chwili wiesz, jaka jest sytuacja? Że tu widać bez lampy U V wszystko.
No ale właśnie chodzi o to, żeby ten...
No to z U V dawaj.
Tak. Dobra, jesteś gotowy?
No.
Tak wygląda bez U V.
Mm, czyli wszystko widać, gdzie było nasrane.
Nie, nic nie. To nie jest kurwa U V, tylko to jest fioletowa lampka po prostu.
No ale to fioletowa lampka to jest U V samo w sobie, czy nie?
Ej! Czekaj.
To jest woda po prostu.
Ej!
A weź zaświeć.
O kurwa!
Ej, widać, dobra, coś widać. Na nagraniu nie widać tego.
O kurwa, zobacz, co zrobiłeś?
Ej, na nagraniu tego nie widać, ale tu widać.
Nie? Kurwa, nie widać tego na nagraniu?
No nie. Na żywo widać, że obsrane jest. A teraz widać, patrz.
Tu nie widać. Nie widać.
Teraz na nagraniu widać, bez U V.
Dobra, czyli lampka U V działa, ale na nagraniu nie było chyba widać tego.
I tyle. No, nie widać tego, ale lipnie, bo słaba jest. Ale na nagraniu no i tak nie widać.
Co do zasady, jako miniaturowy gadżet działa.
Fajne, ale myślałem, że to będzie nagrywać, kurwa. To jest takie, że tylko do oka se przyłóż i chuj ci w dupę.
Do rany przyłóż.
Był tenis, to może koszykówka dla odmiany.
Dzisiaj przez sekcją spo-, sekcja sportowa.
Dzisiaj tak, sportowo i technologicznie jednocześnie.
Czy to jest takie coś, że można sobie postrzelać do kosza tak po prostu?
Mam nadzieję. Wiesz, czy mi się to skojarzyło, że była kiedyś gra taka na Messengerze, że jak się komuś piłkę wysłało do kosza, to można było grać w kosza.
On też tak będzie jeździł na bok?
No.
A jest tak, patrz. Patrz, walisz tu piłę.
Teraz, no dawaj.
No zajebiście.
O kurwa, widzisz, trzeba moc wymierzyć, no bo to nie jest takie proste, że za każdym razem trafisz. To trzeba wymierzyć moc właśnie. No właśnie, nie jest takie kurwa proste, nie jest takie hop siup, jak się mówi, nie?
Kurwa, trudne. A to się jeszcze przykleja jakoś, o co chodzi, się tych przykleja.
Klasyk, o którym powiem zawsze, bo często jak y, robimy tak zwany research pod rzeczy, pod odcinki ich szukamy, no to działa to tak, że sobie patrzymy te aukcje, te obrazki, mówimy kurwa petarda, nie? Później to przychodzi, się trochę za zawodzisz. I tutaj się zawiodłem nad tym, że myślałem, że wiesz, że no miałem jakąś taką nadzieję, że to będzie elektryczne i będzie liczyło punkty automatycznie.
No ale kurwa... To miniaturkami.
A to są kurwa naklejki, nie?
Tak samo jak z naszymi miniaturkami, gdzie na miniaturce masz coś zajebistego, a potem w filmie tego nawet kurwa nie ma.
No właśnie.
I masz takie, o ale się zawiodłem, przyszedłem.
No widzicie, po prostu dlatego robimy wam tylko po to, żebyście doświadczyli naszego bólu, kurwa.
Zrobiłem was w chuja. Dokładnie.
No i chuj w to, stary, nie?
A ty teraz doświadczyłeś mojego bólu.
To jest, są kręgle, tak zwane kręgle, po prostu kręgle i tyle, bowling.
Po prostu kręgle.
Let's go bowling, chodź, chodźmy na kręgle, Roman.
Ale styropian dali za friko jeszcze.
To <laughs> Widzieliśmy to w ogóle w Tigerze swoją drogą, jak mieliśmy ten, że mamy to <laughs> właśnie na miniaturowych gadżetach.
Zajebiście. Tak, chciałem to kupić, a Arek mówi, że już to mamy.
No i co, no kurwa, grajmy za partyjkę, nie?
Ej, ale tu jest jakiś taki inaczej.
To się, to się tu wkłada, tak wygląda, jakby tu był bolec do wkładania tego.
No. Let's go bullets.
O Jezus, trzeba układać. Zawsze w kręglach najbardziej lubię to, że tam jest tor i one się automatycznie układają i się punkty też automatycznie liczą.
No właśnie. Wiesz co, bo to powinno mieć jakąś taką... To powinno mieć taką jakąś formę, że do tego wkładasz te kręgle i to szybko kładziesz i to się układa.
Na przykład, nie?
Bo tak teraz to układać, ja się założę, że ja to spierdolę trzydzieści razy.
No.
Okej.
Samo w sobie to jest grą i wyzwaniem, no po prostu.
Może to o to chodzi w tej grze, o to chodzi w tych kręglach?
Tak. Albo na magnes powinny takie być.
To jest ostatnie. No i dobra, no i czyń honory, proszę cię bardzo.
No dobra, wkładam kulkę. To ja ją włożyłem, to ty ją popchnij.
Dobrze, to popycham.
No i dwa punkty tylko ci zabrakło do kur...
Yo! Teraz po, imagine układać to z kolegami i jeszcze raz układać, nie chciałoby mi się.
maksymalnej ilości. No właśnie, jeszcze raz, to już się nie chce. Ale fajny jest feeling puszczenia kulki, chociaż pokaż.
Po pierwszym razie. Nawet ładne to jest, w sensie takie...
Ładne. A tu można zobacz, wymierzyć sobie, o to w tym chodzi, że to można sobie tutaj wymierzyć, to ma polecieć.
Tak, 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 to o to w tym chodzi, no. No, no i puść kuleczkę. Ale skręca pojebana, bo jest krzywo chyba.
Skręca właśnie, może krzywą kurwa podłogę mam w chacie. No i co?
Ale jest takie trwałe, to jest takie drewno faktyczne. Całe z drewna.
Tak, drewno jest do, to jest jakościowo zrobione, nie?
To nie jest płyta w środku, pusta, tylko to jest drewno faktycznie.
A nie plastik z naklejkami, <laughs> kurwa, głupi jakiś.
No, w sensie, jak za tą cenę to...
No, miłe.
Ale nie wiem, po co ktoś miałby to kupować, tak szczerze.
No, to Eldorado. No, no nie, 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 nawet.
Jak pomyślałeś teraz fajne, ale bym se kupił, to nie kupuj. To nie, to tylko wygląda fajnie, kurwa.
No nie, to nie, nie jest fajne. Nie jest to użyteczne, no w żaden sposób, ani zabaw, zabawne, kurwa.
No tak, no tak, tak, nie ma się co spuszczać.